Cześć, tu Agnieszka Pilarczyk. Witam Cię w podcaście Quantum Mindset. Wyobraź sobie, że zapraszam Cię do restauracji i mówię, mają tu świetne jedzenie. A Ty pytasz, co polecasz? Na co ja odpowiadam, wszystko, przecież to tylko jedzenie. Absurdalne, prawda? A jednak dokładnie tak samo brzmi dla mnie, gdy słyszę medytacja i wizualizacja, to przecież to samo. Siedzisz z zamkniętymi oczami, prawda? To trochę tak, jakby powiedzieć, że czytanie książki i pisanie powieści to to samo, bo w obu przypadkach mamy do czynienia ze słowami. Pamiętam moment, kiedy sama zrozumiałam tę różnicę. Byłam na spotkaniu medytacyjnym i zmagałam się z ciągłymi myślami o spotkaniu biznesowym, które czekało mnie następnego dnia. Nauczyciel prowadzący zajęcia zauważył moje rozproszenie i powiedział coś, co zmieniło moje podejście do tej praktyki. Agnieszko, przestań próbować sterować łodzią. Pozwól jej płynąć i po prostu obserwuj brzeg. Te słowa były dla mnie momentem aha, który całkowicie przeorganizował moje zrozumienie obu praktyk. Dziś chcę się podzielić z Tobą tym rozróżnieniem w sposób, który, mam nadzieję, będzie dla Ciebie równie odkrywczy, bo kiedy już zrozumiesz, czym naprawdę różnią się te dwie praktyki, będziesz wiedzieć, kiedy używać medytacji, a kiedy wizualizacji dla maksymalnych efektów. Po dzisiejszym odcinku będziesz wiedzieć, czym naprawdę różni się medytacja od wizualizacji, kiedy stosować którą technikę, by osiągać jak najlepsze rezultaty, jak łączyć obie praktyki, by wzmocnić ich działanie i co najważniejsze, jak wykorzystać tę wiedzę w codziennym życiu. To nie będzie teoretyczny wykład, to będzie praktyczna podróż przez dwa niezwykle interesujące narzędzia pracy z umysłem. Gotowa? Zaczynamy. Zacznę od historii, która doskonale ilustruje potęgę wizualizacji. I uwaga, to nie będzie kolejna opowieść o sportowcu, który wyobraził sobie złoty medal. Aleksander Popow, rosyjski pływak, wielokrotny mistrz olimpijski, był na szczycie kariery, gdy nagle podczas przejażdżki na skuterze wodnym miał poważny wypadek. Obudził się w szpitalu z rozległymi obrażeniami i usłyszał diagnozę, która dla sportowca brzmi jak wyrok. Możesz zapomnieć o pływaniu. Na zawsze. Ale Popow nie pogodził się z tym wyrokiem. Zamiast tego zaczął codzienne sesje pływania. Ale nie w basenie, a w swoim umyśle. Wyobraź sobie, leży w szpitalnym łóżku, unieruchomiony, a jednak trenuje. Co dokładnie robił? Każdego dnia, o tej samej porze, kiedy normalnie miałby trening, zamykał oczy i wizualizował każdy element swojego pływania. Nie było to mgliste myślenie o pływaniu. To było precyzyjne odtworzenie każdego ruchu, każdego oddechu.
Czuł temperaturę wody, słyszał jej plusk, wyobrażał sobie napięcie w mięśniach, rytm oddechów, nawet chlor w nozdrzach. Jego trener, który odwiedzał go w szpitalu, twierdził, że widział, jak podczas tych wizualizacji palce Popowa nieświadomie wykonują mikroruchy, idealnie synchronizujące się z jego mentalnym treningiem. I wiesz co? Kilka miesięcy później Popow wrócił do basenu. Nie tylko wrócił, ale zdobył kolejny złoty medal olimpijski. Z punktu medycznego niewytłumaczalne. Z punktu neurobiologii to fascynujące, ale zrozumiałe. To, co robił Popow, to był czysty, podręcznikowy przykład wizualizacji. Ale w tym właśnie momencie możesz pomyśleć, ciekawa historia, ale co to ma wspólnego z medytacją? I właśnie tu zaczyna się różnica, którą dzisiaj omówimy. Czym właściwie jest medytacja? Spróbuj tego ćwiczenia. Wyobraź sobie, że jesteś w kinie. Na ekranie wyświetlany jest film. Twoje myśli, emocje, doznania. Medytacja to bycie tym, kto siedzi w fotelu i ogląda film bez wchodzenia na ekran czy zmieniania scenariusza. W medytacji jesteś obserwatorem rzeki swoich doświadczeń. Nie próbujesz zmienić jej biegu. Nie oceniasz, czy płynie zbyt szybko, czy zbyt wolno. Nie pytasz, dokąd zmierza. Jesteś po prostu świadkiem. Ale Agnieszka, ja nie potrafię przestać myśleć. Po dziesięciu sekundach mój umysł już skacze między listą zakupów, a przypomnieniem, że nie zapłaciłam rachunku za telefon. I to zupełnie normalne. To jest właśnie odkrycie, które zmieniło moje podejście do medytacji. Celem medytacji nie jest brak myśli. Celem jest zauważenie myśli bez przywiązywania się do nich. Moja nauczycielka medytacji użyła kiedyś świetnej analogii. To jak siedzenie przy ruchliwej drodze. Samochody, czyli myśli, będą przejeżdżać. Nie próbujesz zatrzymać ruchu, to niemożliwe. Ale nie musisz też wsiadać do każdego samochodu i jechać z nim. Podczas medytacji pozwalamy myślom przepływać, nie przywiązując się do nich. Skupiamy się na oddechu, mantrze lub po prostu na istnieniu. Osiągamy stan głębokiego wyciszenia i obniżonych fal mózgowych alfa i teta. Jesteśmy świadkami rzeczywistości takiej, jaka jest. Wiesz, co odkryli neuronaukowcy? Regularna praktyka medytacji zmienia strukturę mózgu. Dosłownie. To trochę jak gdyby twój mózg chodził na siłownię. Badania z M R I pokazują, że medytacja wzmacnia korę przedczołową. Tę część, która odpowiada za skupienie i regulację emocji. Jednocześnie zmniejsza aktywność ciała migdałowatego, które jest jak taki wewnętrzny alarm przeciwpożarowy, często nadwrażliwy i wywołujący niepotrzebny stres.
Jest taki świetny eksperyment, który przeprowadzili naukowcy z Harvardu. Pokazali oni, że osoby praktykujące medytację przez osiem tygodni miały mierzalne zmiany w gęstości istoty szarej w obszarach odpowiedzialnych za uczenie się, pamięć i, uwaga, regulację emocji. To trochę jak aktualizacja oprogramowania mózgu. Nie dodaje nowych funkcji, ale optymalizuje te, które już masz. A teraz przejdźmy do wizualizacji. Jeśli medytacja jest jak obserwowanie rzeki, to wizualizacja jest jak malowanie obrazu. To ty masz pędzel, to ty wybierasz kolory, to ty decydujesz, co pojawi się na płótnie. Wizualizacja to praktyka kreacji, to jak reżyserowanie filmu w twoim umyśle, gdzie ty decydujesz o scenariuszu, obsadzie i scenografii. Podczas wizualizacji aktywnie tworzymy obrazy mentalne zgodne z naszymi intencjami. Angażujemy wszystkie zmysły, by doświadczyć tego, czego pragniemy. Używamy wyobraźni jako narzędzia do programowania podświadomości. Projektujemy rzeczywistość taką, jaką chcemy, by była. Ale Agnieszka, co jeśli nie widzę żadnych obrazów? Czy to znaczy, że nie potrafię wizualizować? Świetne pytanie. I tu zdradzę Ci coś bardzo osobistego. Ja też nie widzę wyraźnych obrazów pod zamkniętymi powiekami. Naprawdę. Dla mnie wizualizacja to bardziej opowiadanie sobie historii. Jestem na scenie, czuję ciepło reflektorów, słyszę szemranie publiczności. Nie muszę tego dosłownie widzieć jak na ekranie kina IMAX, by wizualizacja działała. To częsty mit, że wizualizacja wymaga widzenia jak w filmie osiem K Ultra H D. Dla wielu osób to bardziej jak poczucie, wyobrażenie, wewnętrzne opowiadanie. I to jest całkowicie okej. A teraz ciekawostka naukowa. Badania z wykorzystaniem funkcjonalnego rezonansu magnetycznego pokazują, że kiedy wizualizujemy wykonanie jakiejś czynności, w mózgu aktywują się obszary motoryczne, te same, które byłyby aktywne, gdybyśmy faktycznie wykonywali tę czynność. To dosłownie trening mózgu bez ruszania mięśniami. Pamiętasz historię Popowa? Jego mózg podczas wizualizacji pływania aktywował te same obwody neuronowe, które odpowiadały za faktyczne ruchy pływackie. To dlatego, kiedy wrócił do wody po kontuzji, jego technika nie ucierpiała. On trenował cały czas, tylko inaczej. Czy mogę zadać Ci pytanie? Ilu pianistów jest na świecie? Miliony, prawda? A ilu z nich to wirtuozi poziomu Chopina czy Liszta? Garstka. Co ich różni? Oczywiście talent i godziny ćwiczeń, ale jest jeszcze coś. Sposób, w jaki trenują w swoim umyśle.
Wielcy pianiści ćwiczą utwory nawet bez instrumentu. Przez precyzyjną wizualizację każdego palca, każdej nuty, każdego niuansu interpretacji. Mamy więc dwie praktyki: medytację i wizualizację. Czym dokładnie się różnią? Pierwsza różnica tkwi w intencji. Medytacja nie ma konkretnego celu poza byciem tu i teraz. To jak spacer bez celu. Nie idziesz do określonego miejsca, po prostu doświadczasz drogi. Wizualizacja zawsze ma cel. Chcesz coś osiągnąć, wykreować, zmienić. To jak podróż z mapą i celem podróży. Druga różnica to aktywność umysłu. W medytacji dążymy do wyciszenia umysłu, do bycia obserwatorem. To jak oglądanie spektaklu z widowni. W wizualizacji aktywnie angażujemy umysł do tworzenia szczegółowych obrazów i scenariuszy. To jak bycie reżyserem tego spektaklu. Trzecia różnica to kierunek. Medytacja skupia się na teraźniejszości, na tym, co jest. Wizualizacja koncentruje się często na przyszłości, na tym, co może być. Czwarta różnica to postawa. Medytacja to akceptacja. Przyjmujesz rzeczywistość taką, jaka jest. Jak z pogodą. Nie próbujesz zmienić deszczu w słońce, po prostu go zauważasz. Wizualizacja to transformacja. Zmieniasz rzeczywistość zgodnie z zamierzeniem. To jak planowanie ogrodu. Decydujesz, które kwiaty zasadzisz i jak go zaprojektujesz. I wreszcie piąta różnica. Neurobiologia. Choć obie praktyki wprowadzają nas w stan alfa, w stan relaksu i zwiększonej kreatywności, ich wzorce aktywności mózgu są różne. W uproszczeniu, medytacja uspokaja mózg, wizualizacja go ukierunkowuje. To trochę jak różnica między resetowaniem komputera a instalowaniem nowego programu. Oba procesy są wartościowe, ale służą zupełnie innym celom. Zamiast kontynuować rozważania teoretyczne, proponuję, abyś sama doświadczyła tej różnicy. Przejdźmy zatem do krótkiej praktyki. Najpierw medytacja. Znajdź wygodną pozycję. Jeśli możesz, zamknij delikatnie oczy i weź trzy głębokie oddechy. Teraz po prostu obserwuj swój oddech. Nie próbuj go zmieniać. Po prostu zauważaj, jak powietrze wpływa i wypływa.
Kiedy pojawią się myśli, a na pewno się pojawią, po prostu je zauważ. Aha, pojawiła się myśl. I delikatnie wróć uwagą do oddechu. Zauważ doznania w ciele. Być może czujesz jakieś napięcie, może ciepło, a może chłód. Cokolwiek to jest, bądź tego świadoma. Oddychaj wolno, miarowo i głęboko. Rozluźnij się. To jest właśnie istota medytacji. Bycie świadkiem, bez oceniania, bez zmieniania. Po prostu jesteś. A teraz spróbujmy wizualizacji. Pozostań w swojej pozycji z zamkniętymi oczami. Wyobraź sobie, że stoisz na szczycie góry o wschodzie słońca. Najpierw stwórz scenę. Widzisz, jak pierwsze promienie rozświetlają dolinę poniżej. Kolory zmieniają się z głębokiego granatu przez fiolet po złoty. A teraz dodaj więcej szczegółów. Poczuj chłodne, rześkie powietrze na twarzy. Jest orzeźwiające jak łyk zimnej wody. Słyszysz delikatny szum wiatru i odległe śpiewy ptaków. Spójrz na swoje ręce. Trzymasz w nich kubek z gorącą, aromatyczną herbatą. Czujesz jej ciepło przenikające przez ceramikę do twoich dłoni. Wdychasz jej zapach. Może to mięta, może to bergamotka.
Teraz poczuj emocje, radość i spokój, który cię wypełnia. Czujesz się silna, pewna siebie, gotowa na nowy dzień. To jest istota wizualizacji. Tworzysz obraz mentalny, angażując wszystkie zmysły i emocje. Aktywnie kreujesz doświadczenie. Powoli wróć do świadomości miejsca, w którym się znajdujesz. A gdy będziesz gotowa, delikatnie otwórz oczy. Czy zauważyłaś różnicę? W medytacji byłaś obserwatorem, w wizualizacji twórcą. W medytacji akceptowałaś to, co jest. W wizualizacji kreowałaś to, co chcesz, by było. To trochę jak różnica między obserwowaniem ogrodu a jego projektowaniem. Oba doświadczenia są cenne, ale służą innym celom. Skoro już wiemy, czym różnią się te dwie praktyki, zobaczmy, jak najlepiej stosować każdą z nich. Medytację stosuję, gdy czuję wewnętrzny chaos i potrzebuję się ugruntować. Chcę zwiększyć swoją uważność na codzienne doświadczenia. Potrzebuję dystansu od natłoku myśli i emocji. Poszukuję głębszego połączenia ze swoją intuicją. Mam przed sobą trudny dzień i potrzebuję wewnętrznego spokoju. Wizualizację z kolei wybieram wtedy, gdy przygotowuję się do ważnego wystąpienia lub spotkania. Pracuję nad konkretnym celem, zawodowym, zdrowotnym czy może osobistym. Gdy potrzebuję wzmocnić wiarę w siebie przed wyzwaniem. Uczę się nowych umiejętności, jak Popow. Albo gdy chcę zaprogramować swój umysł na sukces w konkretnej sytuacji. To, co jest bardzo ciekawe, to to, że te dwie praktyki doskonale się uzupełniają. To jak rytm wdechu i wydechu. Potrzebujemy obu. Często zaczynam od krótkiej medytacji, by się wyciszyć i wejść w stan alfa, a następnie przechodzę do wizualizacji. To jak najpierw przygotowanie płótna, czyli wyciszenie umysłu, a potem malowanie obrazu, czyli wizualizacja. Pamiętasz historię o pianistach? Najlepsi z nich łączą obie praktyki. Przed ćwiczeniem medytują, by wyciszyć umysł, a następnie używają wizualizacji, by zobaczyć i usłyszeć idealne wykonanie utworu.
Badania naukowe potwierdzają skuteczność obu tych praktyk i pokazują, jak różnie wpływają na nasz mózg. Regularna medytacja zmniejsza aktywność tak zwanego Default Mode Network, sieci, która odpowiada za ten wewnętrzny monolog, przez który czasem nie możemy zasnąć w nocy. Zwiększa gęstość istoty szarej w obszarach odpowiedzialnych za uwagę i samoregulację. Wzmacnia połączenia między różnymi obszarami mózgu, co przekłada się na lepszą integrację emocji i rozumu. Z kolei wizualizacja aktywuje te same obszary mózgu, które byłyby aktywowane podczas rzeczywistego wykonywania danej czynności. Wzmacnia ścieżki neuronowe związane z konkretnymi umiejętnościami. To dlatego sportowcy mogą poprawiać technikę przez wizualizację. Stymuluje układ nagrody w mózgu, wzmacniając motywację do działania. Jest taki świetny eksperyment przeprowadzony na gitarzystach. Podzielono ich na trzy grupy. Pierwsza ćwiczyła utwór fizycznie, druga go wizualizowała, a trzecia nie robiła nic. Po dwóch tygodniach okazało się, że grupa wizualizująca osiągnęła niemal taką samą poprawę jak grupa ćwicząca fizycznie. To niesamowite, że tak różne praktyki mogą mieć tak głęboki wpływ na naszą neurobiologię. Ale najważniejsze jest to, jak możemy wykorzystać tę wiedzę w codziennym życiu. Medytacja to sztuka bycia, obecności, akceptacji, obserwacji. To jak siedzenie nad rzeką i patrzenie na przepływający nurt. Wizualizacja to sztuka tworzenia, kreacji, intencji, manifestacji. To jak malowanie obrazu przyszłości. Największa różnica między nimi tkwi w intencji. Medytacja to obserwacja bez osądzania. Wizualizacja to kreacja zgodna z zamierzeniem. I wiesz co? Najlepsze rezultaty osiągamy, gdy łączymy obie praktyki. Najpierw przez medytację wyciszamy umysł i osiągamy stan alfa, a następnie używamy wizualizacji, by zaprogramować zamierzone cele. Na koniec chciałabym podzielić się ważną refleksją. W mediach społecznościowych często spotykamy się z uproszczonym podejściem do wizualizacji. Wystarczy zwizualizować sobie Ferrari i już za tydzień będzie stało pod twoim domem. Rzeczywistość jest nieco bardziej złożona. Wizualizacja to nie jest magiczna sztuczka. To technika neurologiczna. To narzędzie, które pomaga mózgowi stworzyć nowe ścieżki neuronowe. Ale te ścieżki muszą być wsparte działaniem, by stały się trwałe.
To trochę jak z G P S-em. Pokazuje ci drogę, ale to ty musisz prowadzić samochód. Wizualizacja kreuje mapę, medytacja daje ci świadomość drogi, ale to ty musisz wykonywać poszczególne kroki. Jeśli czujesz, że temat wizualizacji naprawdę do ciebie przemawia, mam dla ciebie propozycję dalszego rozwoju. Jeśli lubisz uczyć się we własnym tempie, bardzo ci polecam mój kurs online Moc Wizualizacji. To jest kompleksowy system nauki skutecznej wizualizacji, dostępny dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu. Jeżeli z kolei lubisz intensywną pracę na żywo z moim osobistym wsparciem, zapraszam Cię na warsztaty stacjonarne, o których powiem już niebawem. Linki do wszystkich możliwości pracy z wizualizacją znajdziesz w opisie tego podcastu. Wybierz to, co najlepiej odpowiada Twoim potrzebom. Mam nadzieję, że dzisiejszy podcast rozjaśnił różnicę między medytacją a wizualizacją. Jeśli tak, daj znać w komentarzach, co najbardziej Cię zaskoczyło. Jeśli podobało Ci się to, co usłyszałaś, będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujesz mój kanał i zostawisz komentarz. Każdy taki gest naprawdę dodaje mi skrzydeł do tworzenia kolejnych odcinków. A jeżeli znasz kogoś, komu ten temat mógłby pomóc, podeślij mu ten podcast. Czasem jedno udostępnienie potrafi naprawdę zmienić perspektywę tej drugiej osobie. Jeszcze raz bardzo dziękuję, że spędziłaś ze mną ten czas. Gorąco Cię pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym odcinku Quantum Mindset.